Na drodze powiatowej w Chojnem rozpoczęła się rozbiórka mostu na kanale Tyczyńskim. Ze względu na postępującą degradację elementów betonowych, zły stan techniczny obiektu stwierdzono już w dwa tysiące osiemnastym roku. Oprócz samego mostu renowacji ulegnie prowadzący do niego odcinek dróg dojazdowych.
No jest to poważna inwestycja rzeczywiście, bo zawsze e, przede wszystkim tutaj chodzi o rozbiórkę i budowę nowego mostu. To jest najgorsza inwestycja dla e, drogowców, ponieważ no, ruch musi być zatrzymany zupełnie. Tutaj most, jak widzicie Państwo, w tej chwili jest rozbierany, więc przeprawy nie będzie. E, zatrzymany jest ruch z obydwu stron. To będzie, zaczynamy oczywiście od tego mostu. Natomiast inwestycja nie tylko polega na budowie nowego mostu, ale również na ponad ośmiuset metrach przebudowy drogi. To jest od szkoły, od skrzyżowania przy szkole w Chojnym do następnego skrzyżowania za mostem.
Przewidziane w związku z pracami utrudnienia w ruchu potrwają co najmniej dwa miesiące. Kierowcy mogą korzystać w tym czasie z objazdu przez miejscowość Witów w gminie Burzenin. Jakie wyznaczono objazdy na tym terenie?
No tutaj mieliśmy problem rzeczywiście z, z objazdami, ponieważ drogą, która spełnia kategorię ruchu, którą trzeba było zapewnić, jest dopiero droga w Witowie, tak naprawdę w gminie Burzenin. W związku z tym ten, ten objazd przez Stoczki, przez Witów i z drugiej strony do Bobrownik jest właśnie tak wyznaczony. No jest to problem, ale myślę, że, że przebudowa drogi i przebudowa przede wszystkim mostu, który mógłby kiedyś spowodować zamknięcie ruchu na zdecydowanie dłuższy czas, jest tego wart.
Czy wie pan może, jak odbywa się tutaj komunikacja P K S?
Zarówno P K S, jak i, jak i wszystkie pojazdy specjalne mają swoje drogi do poruszania się.
Do kiedy mogą potrwać tutaj utrudnienia?
No tutaj mamy z wykonawcą umowę podpisaną do końca listopada tak naprawdę. Zobaczymy, jak to się wszystko będzie wyglądać, ponieważ ten wybór wykonawcy trwał dosyć długo, ta, ta, ta data była cały czas stała, w związku z tym mamy nadzieję, że to się uda. Jeśli pogoda tak jak teraz utrzyma się, to jest to jeszcze wykonalne. Jeżeli nie, to będziemy niestety, ale zmuszeni tak naprawdę wydłużyć okres wykonywania. Sama droga, o ile to jest, rzeczywiście jest jej więcej, to są w miarę, w miarę krótkie mimo wszystko roboty. Natomiast most, czyli wszystkie technologiczne przerwy i, i, te, i czasy wiązania poszczególnych elementów są na tyle związane, że jeżeli tu pogody, pogoda pozwoli na to, żeby te okresy były na tyle skrócone, żeby, żeby to wszystko wydziałało jak trzeba, to wtedy okej. Jeśli nie, to będziemy musieli niestety to wydłużyć.
W ramach rezerwy subwencji ogólnej Ministerstwo Infrastruktury dofinansowało to zadanie kwotą w wysokości milion trzysta trzynaście tysięcy złotych, a łączny koszt przebudowy wynosi dwa i pół miliona złotych.